Witam. Chcę Cię dzisiaj zaprosić, abyś chwilę się zatrzymał i w ogóle chcę zaprosić kogokolwiek, kto to będzie słuchał, żeby się zastanowić nad relacją, która jest najistotniejsza dla nas ludzi. Nie mamy ważniejszej relacji. Nasza relacja z Bogiem jest najistotniejszą relacją, jaką, o jakiejkolwiek byśmy mogli marzyć i w rzeczywistości jaką mamy. I jeżeli byś mnie zapytał, jaki chcę tytuł dać temu rozważaniu, to bym to podsumował: nowa jakość życia. Bo pośród wielu wierzących i wielu spraw wierzących, tych, którzy żyją wiarą, którzy dogłębnie studiują Biblię, starają się poznać Słowo Boże i, i znaleźć istotę swojego wyznania, albo może bardziej zdefiniowania tego, w co wierzą i dlaczego wierzą, to na samym końcu tego wszystkiego, albo w samym środku tego wszystkiego byśmy ustawili jeden aspekt, relację Boga do człowieka, człowieka do Boga. I cała Biblia, jak wiemy wszyscy, którzy biblijnie wierzymy, chrześcijanie, którzy swoją wiarę opierają na tym, co Biblia mówi, jest o relacji Boga do człowieka. Ja śmiem zaryzykować bardziej Boga do człowieka niż człowieka do Boga. I wielu, którzy tu są opisani, wielu bohaterów biblijnych, jakbym chciał <clears throat> zapytać albo zastanowić się, o co w ich życiu chodziło, więc zadałbym im bym takie pytanie, czy Bóg był z nimi? I oni wielokrotnie coś robili, te postaci, historie ich, ich zdarzeń z ich życia, zawsze można było zapytać, czy naprawdę Bóg był z nimi. I oni często poddawali to w wątpliwość i sam naród wybrany, Izrael, przez wszystkie wydarzenia, całą historię, łącznie z czasami współczesnymi, można było powiedzieć, słuchajcie, ale czy Bóg jest z wami? I ja chcę to, ja chcę to ściągnąć bezpośrednio na twoje życie, na nasze prywatne życie, na naszą relację. Bo tak jak powiedziałem, nowa jakość życia, to co Bóg w historii człowieka chciał zrobić i zrobił i co dokonał w Jezusie Chrystusie, to jest nowa jakość życia.
I moje rozważanie chcę oprzeć na trzech fragmentach z Biblii. Pierwszy fragment będzie pochodził z Ewangelii Jana z trzeciego rozdziału. Drugi będzie pochodził z listu do Efezjan i trzeci z listu do Rzymian. Czyli skupimy swoją uwagę najpierw na tym, co ma, co Jan Ewangelista odnotował, a później jakby wytłumaczeniem będzie nauczanie Pawła Apostoła. I to, co Paweł właśnie na ten temat mówi. W kontekście, co jest najważniejszego, co jest najważniejsze w relacji człowieka z Bogiem, w tej wyjątkowej relacji. A więc Ewangelia Jana, trzeci rozdział, werset szesnasty do wersetu osiemnastego. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, a aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął. I tu bym postawił pauzę, bo w, już w tak krótkim fragmencie z tego wersetu mamy kilka rzeczy, które są bardzo istotne. W tej relacji, w tej nowej relacji, a tak naprawdę dla nas jako ludzi, którzy ciągle chcemy to odkryć, a, a niezmiennej od stworzenia świata, od, od zawsze, w Bożej relacji jest miłość. Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna. I tu już się kryje siła dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie, ponieważ Jezus był dany. Czyli jeżeli coś ci jest dane, to jedyną rzeczą, co, mo- co można zrobić, to tylko wziąć albo nie. Bo w swojej wolności człowiek może to wziąć, a może przejść obok tego zupełnie obojętnie. Bo coś, co jest dane, jest dane. Tu nie ma wystawił do pozyskania, wystawił do zakupu, jakkolwiek. Nie, został dany. Omijam w tym aspekcie, bo wiele, wiele kazań my znamy i wiele nauczań jedynego swojego Syna i moc tego, co Bóg dał, że oddał swojego Syna. Ale w tym momencie skupmy się dalej i chciejmy wejść w to, co jest dla nas na, na to rozważanie istotne. Aby każdy, czyli dał swojego jedynego Syna, aby każdy, słowo każdy jest każdy. W tym momencie jest powiedziane każdy. Nie wyjątkowy, niespecjalny, nie ten, który zasłużył, nie ten, który się dopominał. Nie ma, to są jakby dalsze rzeczy.
Jan Apostoł, ewangelista, pisze dokładnie, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął. Czyli podstawową, nadrzędną rzeczą, jaką Bóg zrobił w tej relacji do człowieka, oddaje swojego Syna w jedynym podstawowym celu, po to, żebyś nie zginął. I szerokość tego słowa nie zginął, można powiedzieć, nie ma, nie ma granic, bo pokrywa się na każdy, pokrywa każdy aspekt naszego życia. Każdy aspekt tego, co możesz o sobie opowiedzieć, każdy aspekt tej sytuacji, jaką teraz przeży- przeżywasz, zawiera się w tym, co, o czym tu czytamy. Abyś nie zginął, i dalej po przecinku jest a, ale miał życie wieczne. Czyli jeżeli Bóg daje swojego Syna w celu, abyśmy y, dla każdego, kto uwierzy, że On przyszedł, jest jedynym Zbawicielem i w tym jest powiedziane, abyś nie zginął i miał życie wieczne, to nie tyczy się tego, co będzie za, po, po twojej śmierci albo za jakiś czas. Nie, to się zaczyna w momencie, kiedy wierzysz w tą dobrą nowinę, to to zawsze dla każdego zaczyna działać. I dalej dopiero w siedemnastym wersecie trzeciego, w trzecim rozdziale Ewangelii Jana czytamy: Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby wydał na świat wyrok. Często niestety krąży opinia, że to jest kara Boża, że tak, tak musi być. To zwracam uwagę, jest to na wskroś przeciwko temu, co czytamy w Ewangelii. O tym, po co Jezus przyszedł, dlaczego przyszedł, jaki jest powód Jego przyjścia na ziemię, aby, aby Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby wydał On świat, na świat wyrok, lecz aby świat został przez Niego zbawiony. Jeżeli przyjdę do ciebie i powiem i gwarantuję ci, że cię uwolnię ze wszystkich twoich problemów finansowych, bo mam takie możliwości, że cię wyrwę, wybawię cię z tej sytuacji. I faktycznie, jeżeli udowodnię, że tak jest i to zrobię, to będziesz wiedział, z czego zostałeś wybawiony. To, co tu czytam, tyczy się całego życia. Łącznie z sferą ekonomiczną i twojego zabezpieczenia, czyli a, lecz aby świat został przez niego zbawiony. <clears throat> Bo przyjście Jezusa i twoje nawrócenie i zmiana twojej sytuacji to nie jest polepszenie życia. Tak jak wierzymy, że konieczną rzeczą jest, żeby człowiek się narodził na nowo. Jezus przyszedł do, Nikodem przyszedł do Jezusa i zapytał: Panie, jak, jak wejść do Królestwa Bożego?
Jezus wprost Nikodemowi odpowiedział, musisz się na nowo narodzić. Musisz stać się kimś nowym. I nie trzeba tłumaczyć faktu narodzenia. Każde narodzenie życia jest nowym życiem. Jest nową jakością. To, co, od czego zaczęliśmy. Nowonarodzenie jest nową jakością. Narodzenie to nie jest polepszenie czegoś, co było stare, naprawienie i, i w jakimś sensie ulepszenie tego, co znasz, tylko to jest nowe. I to mówi Ewangelia Jana. Jeżeli przejdziemy do <clears throat> listu do Efezjan i zobaczymy dalej, jak Paweł naucza na ten temat, jakie jest rozwinięcie. List do Efezjan, pierwszy rozdział, dziesięć. Uczynił to ze względu na plan obejmujący pełnię czasów, a zmierzający do połączenia w Chrystusie wszystkiego tego, co w niebie i tego, co na ziemi. Czyli posłał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto uwierzy w Jezusa, nie zginął, ale miał życie wieczne, a uczynił to ze względu na plan obejmujący pełnię czasów. Dlatego ci powiedziałem przed chwilą, że nie, nie tyczy się to tego, co będzie, pełnię czasów. Chcę ci przypomnieć, że kiedy Jezus oddawał za ciebie życie, ciebie nie było. Odbyło, wydarzyło to się dwa tysiące lat temu. Więc chociażby ten fakt powinien skierować naszą uwagę, tak, to o to chodzi. Obejmuje pełnię czasów. A zmierzający do połączenia w Chrystusie wszystkiego to tego, co w niebie i tego, co na ziemi. Czyli generalnie plan Boży jest taki, bo przypomnę ci, jak było na samym początku w Edenie, rzeczywistość niebiańska i ziemska się prze, przenikały. Miejsce, gdzie Bóg był z człowiekiem, kontaktował się, te miejsca się przenikały. Rzeczywistość niebiańska i ziemska były tożsame. Przenikały się nawzajem. I to w tej obietnicy w Jezusie się realizuje, bo tak jak czytamy, co Paweł apostoł nam wyjaśnia, a zmierzający do połączenia w Chrystusie wszystkiego tego, co w niebie i tego, co na ziemi. W nim też otrzymaliśmy dziedzictwo. Słowo dziedzictwo w, w języku polskim ma dokładne, precyzyjne znaczenie. Jeżeli jestem dziedzicem bogatego ojca, to jestem spadkobiercą tego majątku. Wszystkiego, co, co się za tym kryje. Jeżeli moim ojcem jest Bóg Wszechświata, to moim dziedzictwem jest wszystko, co On przewidział. Mało tego, mam obietnicę, że Jego intencją jest, po to posłał swojego Syna i po to cała sprawa krzyża i zbawienia To, co my, chrześcijanie, wyznajemy, w tym celu, abym ja był przywrócony do swojego dziedzictwa, które przegrał Adam. I to jest klucz całej sprawy. To jest tak dobra nowina, że ogłasza ona jednoznacznie. Koniec. Dziedzictwo twoje zostało przywrócone. Nie przez kogoś ograniczonego, nie przez kogoś, kto to miał, był skażony tym, czym my ludzie, że mamy ograniczenia. Nie. Przez jedynego Syna Boga Wszechmocnego. I dalej. My też otrzymaliśmy dziedzictwo jako przeznaczeni do tego zgodnie z zamiarem Boga. Nie postanowił to człowiek, nie, był, nie jest to dzieło przypadku, jakkolwiek byśmy rozumieli przypadek w życiu człowieka. Jest to zgodne z zamiarem Boga, który czyni wszystko według postanowienia swojej woli. Więc to, żeby ciebie wykupić z tej sytuacji, w jakiej teraz jesteś, żeby ciebie wyrwać z tej udręki, w jakiej jesteś, jest wolą Bożą. Bądź pewna, że jest to wola Boża, bo do tego jesteś przeznaczona zgodnie z zamiarem Boga, który czyni wszystko według postanowienia swojej woli. Skąd to wiem? Przed chwilą przeczytałem. Dla każdego, kto uwierzy w Jezusa Chrystusa. Jedyną rzeczą, która może odgrodzić człowieka i sprowadzić tak zwany sąd, bo Jezus nie przyszedł osądzić świat, tylko zbawić świat, a ten, kto nie wierzy w Jezusa, sam wchodzi pod sąd, bo wypada z tej obietnicy, więc nie może być dziedzicem. Nie jest dziedzicem, więc nie może uzyskać. Wola Boża polega na tym, że On sam tego dokonał. Woli Bożej my nie możemy zmieniać. Nie mamy szansy. Bóg jest wszechmocny, wszechobecny i jest zawsze ten sam i niezmienny. Żaden człowiek tego, który się narodził i się narodzi, nie może gwarantować. Niezmienny, czyli jego postanowienia są pewne raz na zawsze. Abyśmy żyli dla jeszcze większej Jego chwały. Kolejna rzecz w dwunastym wersecie. Wszystko to się dzieje, abyśmy przynosili Bogu chwałę. Nie muszę ci tłumaczyć, że twoje dziecko może ci przynieść chwałę, jak faktycznie to, co ty osiągnąłeś, pomnaża. To dobro, którego starałeś się nauczyć swojego syna, widzisz, że on pomnaża. To ci przynosi chwałę. Czyli te dobre rzeczy, jakie ci się udało zaszczepić w tym młodym człowieku, który jest z ciebie, on to pomnaża, to ci przynosi chwałę. Jeżeli ktoś zauważy jego dobre wychowanie i cię będzie komplementował w ten sposób, będziesz odczuwał, tak, jest to moja chwała mojego życia. Więc tu jest napisane, że Bóg tego pragnie dla ciebie, abyśmy żyli dla jeszcze większej Jego chwały. My, którzy już wcześniej złożyliśmy nadzieję w Chrystusie.
Czyli wszyscy, którzy złożyli nadzieję w Jezusie w Chrystusie, uwierzyli, że On jest jedynym Panem, jedynym tym, który miał moc i możliwość zbawić człowieka, czyli wprowadzić w tą wielką obietnicę, przywrócić nam dziedzictwo, które było dane nam zawsze i przygotowane od zawsze, żyjesz dla pełnej chwały. Chwała, jaka, jaką może być chwała człowieka? Na pewno nie trudno przynieść chwałę Bogu, jeżeli gnieżdżą się w nas choroby, jeżeli wokół nas są same nieszczęścia. Nasze życie jest zwinięte, jak zgniecione jak kartka papieru. To nie jest chwałą Bożą. Chwałą Bożą jest powodzenie człowieka. Niektórzy nazywają się, nazywają to Ewangelią sukcesu, jakkolwiek. Mogą nazywać. Ja czytam Słowo Boże i czytam ze zrozumieniem i zachęcam was do tego, abyśmy ze zrozumieniem czytali, co jest, co, co, co jest zapisane, abyśmy żyli dla jeszcze Jego większej chwały. Nikt nie może nikomu wmówić, że twoja choroba jest chwałą Bożą, że ty chorujesz na chwałę Bożą. Bo On dał swojego jedynego Syna, żeby On na krzyżu w swoim cierpieniu zamienił twoje cierpienie na chwałę, czyli żebyś wziął życie. I jeżeli przejdziemy do listu do Rzymian, list do Rzymian, ósmy rozdział, dwudziesty ósmy werset. A wiemy, że kochającym Boga, to jest tym, którzy są powołani zgodnie z Jego planem, wszystko służy ku dobremu. Jeszcze raz. A wiemy, że kochającym Boga, to jest tym, którzy są powołani zgodnie z Jego planem. Przed chwilą czytałem, jaki jest plan. Aby w tobie objawiła się chwała, Jego chwała. Po to dał swojego Syna, aby w twoim życiu objawiła się chwała, a więc, że, że, że kochającym Boga to jest tym, którzy są powołani, czyli jeżeli dałeś odzew, że wierzę w Jezusa Chrystusa, przyjmuję Ciebie jako jedynego Pana i Zbawiciela, przyjmujesz tą obietnicę, to jest tym, którzy są powołani, jesteś powołani zgodnie z Jego planem. Bo plan Boży jest, żebyś ty żył. Wszystko służy ku dobremu. Czyli zbawiony żyje z chwały w chwałę. Łaska, niezasłużona przychylność jest główną zasadą jego życia. Każda sytuacja, która się jawi w danym momencie udręką, jeżeli przekracza to twoje możliwości, ty nie jesteś w stanie nic zrobić, Bóg wtedy wchodzi z pełnią mocy na podstawie tego, co Jezus Chrystus zrobił, bo ma dostęp do dziedzictwa.
A dziedzictwem Bożym jest chwała, bo tych, których wcześniej poznał, przeznaczył do współudziału w naturze swego Syna, aby On był pierworodnym pośród wielu braci. Tych zaś, których do tego przeznaczył, tych również powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił. Jeżeli masz nadal poczucie głębokiej winy, niesprawiedliwości, na podstawie której twierdzisz, że nie masz dostępu do swojego Ojca, to występujesz przeciwko prawdzie, jaką Bóg ogłosił nad twoim życiem. Jeżeli uwierzysz, że Jezus Chrystus na krzyżu zaniósł wszystkie twoje grzechy, raz na zawsze oddał swoje życie, żeby cię uczy- o, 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 oczyścić, jesteś usprawiedliwiony. Jeżeli jesteś usprawiedliwiony w Jezusie, to masz prawo zawsze stanąć przed Ojcem. Jeżeli stajesz przed Ojcem, masz prawo do Ojca powiedzieć wszystko i poprosić o wszystko, o co chcesz. Ojciec w swojej woli da to, co twojemu życiu jest potrzebne. Bo ty jako rodzic, jeżeli masz już dzieci, wiesz dokładnie, że jeżeli twoje dziecko prosi o rzeczy, które są dla jego dobra, dlatego, żeby się rozwijał, żeby w jego życiu się objawiała twoja chwała, dasz więcej niż prosi. Z miłości. Na twoją miłość do dziecka dziecko nie może zasłużyć. W jaki sposób mogło zasłużyć z powodu, że się urodziło? Tak. Urodziło się i je zacząłeś kochać. Urodziłeś się na nowo i przywrócony został dostęp z miłości Bożej do dziedzictwa. Jedno z drugim tak ściśle się wiąże, że trudno to wszystko pominąć. I trzydziesty pierwszy werset listu, ósmego rozdziału listu do Rzymian. Czyż to nie wspaniałe? Jeśli Bóg jest po naszej stronie, kto może stanąć przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby wraz z Nim nie miał nas obdarzyć wszelkim innym dobrem. Alleluja. Bardzo pragnę, abyś przyjęła do swojego serca te słowa. Jest jakby podsumowaniem tego wszystkiego, co w jakimś sensie próbowałem wyrazić, idąc od Ewangelii Jana. Czyż to nie wspaniałe, jeśli Bóg jest po naszej stronie, jeżeli Bóg jest po twojej stronie, kto może stanąć przeciwko temu? Nikt. On ciebie tak kocha, że oddał swojego jedynego syna. Nikt ci tego nie może odebrać. Jeżeli dajesz temu wiarę, nie ma takiej mocy.
Ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby wraz z nim nie miał nas obdarzyć wszelkim innym dobrem. Kto może oskarżyć wybranych przez Boga? Jeżeli Jezus Chrystus oddał swoje życie, usprawiedliwił ciebie, nie ma prawa ciebie nikt oskarżyć. Nikt cię nie oskarża. Przecież Bóg usprawiedliwia. trzydziesty trzeci werset. List do Rzymian, ósmy rozdział. Przecież Bóg usprawiedliwia. Kto ma potępiać? Jezus Chrystus, skoro przyszedł zbawić świat, jak czytałem na samym początku. Nie potępić, zbawić świat, tylko usprawiedliwić. Który umarł, czyli no ten, który umarł, ma jeszcze oskarżać więcej, który zmartwychwstał i, i przebywa po prawicy Boga Ojca, przebywa i siedzi. Jeżeli Bóg patrzy na ciebie, to patrzy przez ofiarę Jezusa Chrystusa, widzi ciebie usprawiedliwionym. O tym to jest słowo. Jeżeli jesteś usprawiedliwiony, to masz dostęp do Ojca. Siedzi po prawicy, On przecież wstawia się za nami. Jezus Chrystus siedzi po prawicy Ojca i wstawia się za tobą. Co nas odłączy od miłości Chrystusowej? Udręka, ucisk czy prześladowanie, głód, nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jak zostało zapisane? Z powodu Ciebie co dzień nas zabijają, traktują jak owce przeznaczone na rzeź, lecz mimo tego wszystkiego odnosimy wyraźne zwycięstwo dzięki temu, który nas ukochał. Więc, tak jak powiedziałem na samym początku, mógłbym dać temu krótkiemu rozważaniu tytuł Nowa jakość życia, bo to jest nowa jakość życia. Nie ma rzeczy dla zbawionego, która może oddzielić go od miłości Ojca. Ja Ciebie błogosławię tym przesłaniem. Panie Jezu, ja Ci dziękuję za Twoje dzieło. Boże Wszechświata, ja Ci dziękuję za miłość, jaką wyraziłeś swoim Synu do człowieka. My Ciebie wielbimy i błogosławimy za tą wyjątkową miłość, szczególną miłość, szczególną relację do człowieka. Ja proszę za wszystkimi, którzy słuchają tego przesłania. Duchu Święty, rozmasuj ich serca, otwórz ich umysły, aby tą prawdę o Tobie, Boże Wszechświata, mogli przyjąć w pełni. Amen.